Z tej strony Libek i chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek Call of Duty Vanguard.
Musimy ruszać.
No i podążajmy za Mateo.
Dziś rano skończyli naprawiać samolot. Czeka na nas na pokładzie.
Nazwałem go.
Nazwałeś samolot? Nasz! I nic nie mówiłeś!
Bo nie pytałeś.
Myślisz, że wywiad dobrze podał pozycję ich floty?
Oby! Jak się uda, to będziemy w podręcznikach do historii.
Tak. Ja wolałbym nie przejść dziś do historii, więc ogranicz swoje szaleństwa do minimum.
Szaleństwa? Auć.
Pendeo, wiesz czemu Davis dotąd nie dał ci awansu?
Niby czemu, mądralo?
Bo to nie show Wade'a Jacksona, amigo. To wojna. Chcemy tylko wygrać i wrócić do domu.
Martw się o trzymanie Tersdala. Ja zajmę się powrotem.
Ej, zatrzymaj windę! Trzymam cię, Jackson. Do góry!
Ile dostaniemy medali, jak nam się uda, Jackson?
Jutro nazwą jakiś medal moim imieniem, nie.
Tylko pamiętaj, tam jesteśmy zespołem. Tym razem trzymaj szyk, bo inaczej Davis nas zdegraduje.
Latanie w szyku mnie spowalnia.
Widzisz, co muszę znosić? Patrzcie! Piękny dzień na latanie. Oby tak zostało! Już czas! Manos a la masa! Nasz samolot czeka!
Stawiam dychę, że zestrzelę więcej zer niż ty.
Daj spokój, nie podpuszczaj go!
Czyli sobie polatamy teraz. Zobaczymy, jak się lata w tej grze.
Sugar siedemnaście, sprawdzam radio.
Słyszę jasno i wyraźnie.
Interkom w porządku.
Ej, mamy sygnał do startu. Jak tam stery wysokości? Stery w porządku. Dobra, Jackson, sprawdźmy lotki.
Prawe skrzydło w porządku.
Dobra, teraz lewe.
Lewe w porządku.
Dobra, odpalmy silnik. Sprawdźmy, czy nie zgaśnie.
Ale mruczy!
Brzmi dobrze, zwolnij Jackson.
Mruczy jak kotek.
Sugar siedemnaście do wieża, możecie startować.
Dobra, startujemy. Pora lecieć.
Gotowy, Hernandez?
Z tobą bardziej gotowy już nie będę. Tak jest, pełna moc!
Pełna moc i do przodu i lecimy.
Zwolnij hamulce!
Ale nas wystrzeliło. To się uczymy latać teraz.
Por favor, bez szalej.
Zero frajdy.
To nie ma być frajda, Pendeko. No to powiesz mi, jak się nazywa?
Ale kto?
Samolot. Ten samolot.
A ty nadal o tym?
A o czym chcesz pogadać?
Ha!
Dobra, zachowaj te swoje sekrety.
Sugar dziesięć do eskadry Wiktor. Kto nie trzyma szyku? Nie do mnie, idioto! Coś jest nie tak.
Niechcący nie chciałem, testowałem tylko.
Skąd wzięły się te pieprzone zera? Atakują bombowce torpedowe. Jeszcze nie mamy eskorty. S siedemnaście, gońcie bandytów.
Robi się. Pilnujesz oko na Hernandez?
Miałem gotowy!
Trzymaj ich z dala od bombowców! Mayday, mayday, muszę skakać, chłopaki! Mam ich na ogonie, pomocy! Chyba muszę się oderwać! Za bardzo obrywamy! Muszę wracać!
Jednego mamy mniej. Kurczę, te celowanie nie jest takie łatwe. Drugi mniej. Który jeszcze?
Niezła robota się.
Zestrzelone. Dobra robota.
Uwaga na te działa. Zbliżamy się do floty.
Pod nami japońska flota. Spokojnie. Mayday, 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 mayday! Myśliwce was osłaniają. Bombowce do ataku.
No to jazda!
Nurkować.
Trzymaj dupsko, Hernandez!
Trzymać szyk, uwaga na pociski smugowe.
Wysokość?
dziewięćset!
Uwaga na artylerię.
sześćset!
Do wszystkich bombowców, jesteśmy blisko. Użyć celowników.
Już prawie?
Teraz do cholery! W górę, w górę!
Nieźle, S siedemnaście.
Uderzyliśmy w gniazdo szerszeni. Na niebie roi się od zer. Musimy się przebić.
Nie wzlecimy, dopóki jesteśmy w zasięgu artylerii. Trzymać niski pułap.
Lecą kolejne zera.
Cholera, dużo ich!
Robi się tu tłoczno.
Pomocy!
Nie dzisiaj!
Mayday, mayday, muszę skakać!
Nadlatują posiłki. Lecą kolejni. Szykuje się kolejna fala. Do chory, skąd oni wszyscy się biorą?
Musimy przerzedzić te zera.
No dalej, dalej!
Kolejne zera nadlatują.
Dziesiątkują nas. Trafiony! Zestrzelili wszystkie bombowce torpedowe.
Dziesiątkują nas, musimy się wznieść!
Eskadra V T nie odpowiada. Tracimy zbyt wiele masy. Zero na szóstej.
Nieźle! Straciliśmy S dziewięć! Bandyta na dziewiątej! O! Mam go na ogonie! Uwaga, na czwartej! Nadlatuje zero! Muszę, muszę skakać! Lecą kolejne zera! Jest nas za mało! Tracimy zbyt wiele maszyn, nie przeprowadzimy nalotu! Musimy działać! Bandyta, macie go na ósmej!
Nic z tego, Pedrego!
O cholera! Trafili mnie! Dzięki za wsparcie, Jackson! Niby jak połowa eskadry strącona! Uwaga, bandyta na trzeciej! Walą do nas jak do kaczek! Musimy wznieść się wyżej!
Kurwa, już po nas, prawda? Nie dzisiaj. S siedemnaście do wszystkich załóg z bombami. Formować szyk do ostatniego podejścia.
Czekaj, co?
Wznieśmy się i zacznijmy drugie nurkowanie. Mamy ich na ogonie!
Cholera jasna, wciąż do nas strzelają!
Ruchy! Jesteśmy prawie poza zasięgiem!
Zgubiliśmy ich? Nie widzę ich. Uwaga, uwaga!
Kurwa mać!
siedemnaście, żyjecie? Nieźle was podziurawili.
Żyjemy!
Zera z przodu, przygotować się! Zdjąć ich! Trzymać szyk! Musimy się przez nich przebić! Zera lecą wprost na nas! Szlak! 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 Nabierajcie wysokości, aż wrócimy nad flotę! Zniszczyć ich! Lecą jeszcze? Zaraz osiągniemy pułap nurkowania. Flota pod nami, szykujmy kolejny nalot. Musimy dopaść drugi lotniskowiec. Kto ma bomby? S osiemnaście ma bomby. S trzy ma... Aaaa!
S siedemnaście ma jedno.
Ktoś jeszcze? Przyjąłem. S siedemnaście i S osiemnaście. Atakujcie! Lećcie za nami i zrzućcie bomby!
Lecą nas tak na taki atak, prawda?
Tyle nam wystarczy.
Uwaga! Odciągnąć ogień od S siedemnaście!
Wysokość?
Wysokościowiec pan!
To lepiej trzymaj się mocno!
Trafili mnie! Spadam! Jackson, w tobie nadzieja!
Stabilizuję! Jeszcze kilkaset metrów!
Damy radę.
Już prawie! Teraz, Jackson!
I poszło.
Wade wolał łatkę cwaniaka niż bohatera. Taka mała sprzeczność. Jest jednym z najlepszych pilotów tej wojny. Ale potrzebował drużyny. Niestety nie chciał się do tego przyznać.
Zabieraj to łapy. Czołem. Nie wszyscy naraz. Jestem cały. Naprawdę. Czyż to nie przecudowne spotkanie? Okłamałeś mnie.
Myśleliśmy, że zginął. Więc pierdol się.
Naprawdę?
Nie waż się więcej kłamać.
Co wy robicie? Macie mnie zostawić. Trzymajcie łapy przy sobie! Freisinger, to jest zdrada! To jest niewybaczalna zdrada! Freisinger! <laughs> Jeszcze do tego wrócimy! Trzymajcie łapska przy sobie! Freisinger!
Co się tu dzieje?
Hitler nie żyje.
Co? Jak? To przez aliantów?
W raporcie podano, że sam się zabił.
Lecz bez Führera już po nas.
Otóż nie. Czyżbyś miał nowe informacje?
E, jak...
Hmm?
Jak pan przeczuwał, Amerykanin był tym szóstym, ale myślę, że nareszcie ich złamałem.
Smuci mnie, że ojczyzna została zhańbiona. I to przez tych wstrętnych ruskich. A, nic tu już na nas nie czeka. Jeśli Rzesza ma przetrwać, muszę mieć bezpieczną drogę na Tempelhof. Liczyłem na ciebie, Richter. Ale jak widać, jesteś zbędny.
Nie, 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 ser! Wy- wyciągnę z nich całą prawdę. Obiecuję.
Czas ucieka.
Zrozumiałem. Mein Führer.
Zabiję gnoja.
Richter jest na tropie. Nie mamy czasu.
Ja... Chciałem załatwić samolot, ale nie wypaliło. Zanim tu dotarłem, wy byliście już zamknięci.
Więc e, e, pożyczyłem ruską bombę i oddałem się Szwabom. Za niecałą e, e, godzinę ta ściana wyleci z hukiem, a wtedy wiejemy.
Jeśli przetrwamy.
Nie wierzmy mu. To tylko pieprzony pilot.
Pieprzony as przestworzy, królewno.
Ona ma rację. Co ty w ogóle wiesz o ładunkach wybuchowych?
Te? Ty też się pierdol.
Wiem, że możemy mu ufać.
No, proszę.
Wade nas stąd wyciągnie. Z tymi aktami.
Mamy towarzystwo! Cholera! Zaciął się!
Trzymaj się tam!
Nie, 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 Wade, odbiło ci, odpuść!
Kończę to, co zaczęli!
Kurwa, dostaliśmy!
Wade w powietrzu stanowił największe zagrożenie. Ale jeśli lecisz za blisko słońca, możesz przypalić sobie skrzydła.
Durny sukin synu! Mogliśmy przez ciebie! Dobra, okej. Zabiorę cię stąd, ale będzie bolało.
Kiedy dasz sobie wbić do łba, że nie możesz tak. Hej, hej, Wade! Wade, zostań ze mną. Wade, no dawaj! O nie, obudź się, obudź się! Wade! Ach, to jeszcze nie czas, nie umieraj. Obudź się, obudź. Muszę sprawdzić, gdzie jesteśmy. Na chwilę cię zostawię. Pomyśl o Jankesach.
Co? Wiesz, że jestem za Dodger... Aaaa! Aaaa! Sukinsyn! Aaaa! Aaaa! Do dupy z ciebie lekarz!
Nie ma za co, Peneo. Daj mi spluwę. Moja przypadła, gdy nas rozbiłeś.
A co ja mam niby zrobić?
Uciskaj bandaże. Nie chcę, byś się wykrwawił w połowie zabawy. Ukryj się tu, póki nie wrócę.
No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I widzimy się w kolejnym.